Wraz z postępującą globalizacją w kulturze masowej zaczęto obserwować mieszanie się różnych stylów i trendów, czego idealnym przykładem jest K-pop. K-pop to akronim pochodzący z języka angielskiego, powstały od słów Korean oraz pop. Jak łatwo wywnioskować, stanowi on połączenie zachodniej muzyki popowej, znanej od końcówki XX wieku, z pewnymi trendami i kulturą współczesną z Dalekiego Wschodu, a konkretnie z Korei. W skrócie, jest to muzyka pełna wszystkiego. Śpiew, rapowanie, elektroniczne sample czy żywe instrumenty. K-pop z czasem stał się jednak czymś więcej niż tylko gatunkiem muzycznym. Charakterystyczny ubiór wykonawców, ich występy będące często przedstawieniami audiowizualnymi, czy wreszcie cała otoczka marketingowa i towary, które zaczęto wytwarzać, doprowadziły do powstania nowej popkultury – społeczności K-popowców.
I just wanna be your boy.
Początkowo niewielka grupa rosła latami, aby dziś liczyć sobie miliony osób, od muzyków przez fanów po sasengów. Czym jest sasaeng? Mianem tym określa się skrajnie obsesyjnych fanów, którzy nie mają granic w dobieraniu się do życia swoich idoli. Są w stanie stalkować, śledzić lub nawet porywać, byle tylko zaistnieć w świecie ulubionej gwiazdy. Oczywiście zjawisko to dostrzegalne jest na całym świecie, jednak właśnie Korea Południowa i tamtejsza kultura mainstreamowa wydaje się obfitować w największą ilość najbardziej skrajnych zachowań. Oto kilka przykładów, tak dla lepszego zrozumienia skali problemu. W 2006 roku miał miejsce incydent, w którym lider jednej z grup został otruty. W soku pomarańczowym, który podano mu przez obsługę, znajdowała się domieszka kleju Superglue. Hospitalizacja trwała kilka dni. W 2011 roku członkowie zespołu Super Junior wzięli udział w kolizji drogowej, ponieważ grupa fanów ich rozpoznała i po prostu postanowili w nich wjechać, zagradzając tym samym drogę. Od tego czasu kolizje o podobnych przyczynach zdarzały się częściej. Członek słynnej grupy EXO złożył zawiadomienie na policję, że był śledzony, a następnie dokonano włamania do jego domu. Sprawcą był Sasaeng. Znane są również przypadki listów wysyłanych do idoli, które są napisane krwią fanów, deklaracje miłości, groźby czy szantaże. Wymienione zostały najbardziej skrajne sytuacje, ale wyobraź sobie, z czym ci twórcy muszą radzić sobie na co dzień. Nie mogą normalnie opuścić domu, pokładu samolotu czy wyjść na zakupy, bo istnieje ryzyko, że napotkają swojego psychopatycznego fana, który pod wpływem impulsu emocjonalnego zrobi im krzywdę. Skoro Sasaeng jest w stanie otruć, spowodować wypadek czy dokonać włamania, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobił krzywdę spotkanemu na ulicy idolowi, który przykładowo wyszedł po zakupy. Fani sasaeng mają odpowiednie taktyki, których używają w celu zbliżenia się do idoli. Wszystko rozpoczyna się od przepływu informacji w sieci, na grupach zrzeszających takie osoby. Stalkerzy wymieniają się informacjami i zbierają dane, łącząc je następnie ze sobą i tworząc sobie model prywatnego życia danej gwiazdy. Niektórzy z nich zatrudniają się nawet w instytucjach społecznego zaufania, jak chociażby urzędy, w celu wykradania danych o miejscu zamieszkania, danych osobowych czy innych wrażliwych informacji. Nieco łatwiejszą metodą jest jednak zwyczajne śledzenie idola, analizowanie jego harmonogramu dnia i szukanie idealnej okazji na atak. Jakie są przyczyny zjawiska? Psychopatyczne zachowania fanów same w sobie nie są nowością, już przecież w czasach Beatlesów mówiło się o podobnych incydentach, jednak na znacznie mniejszą skalę. Nie ulega wątpliwości, że do spopularyzowania zjawiska przyczyniły się social media, które działają w tym przypadku w dwie strony. Po pierwsze, gwiazdy często udostępniają znaczną część swojego, wydawać by się mogło, prywatnego życia na profilach społecznościowych, gdzie śledzą je miliony osób. Obserwujący mają więc złudne wrażenie, że uczestniczą biernie w prawdziwym życiu swoich idoli, bo przecież widzą na bieżąco, co się u nich dzieje. Powoduje to zatarcie się granicy pomiędzy tym, co prywatne, a tym, co publiczne. Część fanów nie uświadamia sobie, że to, co widać na profilu na Instagramie, to wcale nieprawdziwa rzeczywistość ich idoli, lecz skrzętnie wybrany i przygotowany marketingowo wycinek służący kreowaniu swojej medialnej postaci. Pozorna bliskość z fanami za pośrednictwem social mediów nie musi oznaczać prawdziwej relacji. W większości przypadków ma powodować przywiązanie się ich do danego zespołu czy wokalisty, tak aby jak najdłużej i jak najskuteczniej utrzymywać odbiorców. Instagram jest więc maszynką do marketingu, a naiwni obserwatorzy czują się wybrańcami, że mogą w czymś takim uczestniczyć. Czują się wyjątkowi i pewni siebie, dlatego nie mają dystansu do gwiazdy. Widzą w niej wykreowaną postać z internetu czy ze sceny muzycznej, a nie prawdziwego człowieka. Dlatego warto uświadamiać społeczeństwo i nosić koszulkę Instagram psuje mózg, którą znajdziesz na niewiem.pl. Po drugie, fani też posiadają swoje profile na platformach społecznościowych, na których również mają jakichś odbiorców, najczęściej po prostu znajomych. Chęć wybicia się, zaistnienia i pokazania czegoś niesamowitego często urasta do rangi obsesyjnej potrzeby. Internet to jedna wielka licytacja o to, kto pokaże coś ciekawszego, bardziej kontrowersyjnego i przekroczy granice. A czym łatwiej jest zwrócić na siebie uwagę niż zaistnieniem w nieosiągalnym wręcz świecie gwiazd, a do tego dołożenie jakiejś kontrowersji. Oczywiście nie dotyczy to wszystkich osób, jednak jest grupa ludzi, która dokładnie tak myśli i szuka okazji na swoje 5 minut.
Kolejnym istotnym czynnikiem w kreowaniu się zjawiska sasaeng były mass media mainstreamowe. Komentatorzy, dziennikarze i paparazzi. Ich zadaniem nie jest nic innego jak odkrycie jakiejś wpadki u gwiazdy, wzburzenie jakiejkolwiek kontrowersji, gdyż to ona powoduje zainteresowanie tłumów, a w rezultacie przynosi dochody. Niektórzy fani, widząc, że w mediach mówi się o skrajnych, absurdalnych zachowaniach i incydentach z życia gwiazd, pragną dokonać czegoś podobnego, aby tylko móc zaistnieć choćby na moment. Widzą również, że to często jedyny sposób, żeby zbliżyć się do swojego idola i zostać przez niego zauważonym. I tutaj dochodzimy do kolejnej przyczyny. Zauroczenia. Obsesyjne wręcz zauroczenia. Większość spośród sasengów stanowią młode kobiety, które nie kryją się z tym, że darzą swoich idoli fanatycznym zainteresowaniem. I zastanówmy się, do czego może prowadzić takie zachowanie? Jak czuje się twórca, który po prostu chce robić to, co kocha, czyli przykładowo grać koncerty, jednak nie może działać swobodnie, musi stale uważać na każdy gest, żeby tylko uniknąć jakiejś wpadki medialnej. A z drugiej strony znajdują się jego skrajni fani, którzy zrobią wszystko, żeby tylko móc się jakkolwiek zbliżyć i zostać zauważonym. Impulsywna reakcja obronna ze strony twórcy może zostać nagłośniona jako wielka afera, brak szacunku do fanów, wykorzystywanie ich itd., itd. Każdy sukces na wielką skalę ma swoją ciemną stronę, której się nie pokazuje. Nie pokazuje się setek godzin pracy włożonej w zdobycie jakiejś umiejętności i opanowanie jej do perfekcji. Nie pokazuje się kolejnych nocy spędzonych na próbach przed koncertem czy w trasie z daleka od domu i rodziny. Za to jedna kontrowersja może zniszczyć i zaburzyć sukces budowany latami, co często dzieje się właśnie za sprawą skrajnie nieodpowiedzialnych zachowań fanów. Sasaeng czują się niekiedy zobligowani i wybrani do uczestniczenia w życiu swojego idola. Żyją w błędnym przekonaniu, że idol ich oczekuje, że to właśnie na nich liczy i muszą tym oczekiwaniom sprostać. I teraz pomyślmy, jak wybrakowane i ubogie może być życie osób, które wypełniają je w 100% kimś innym. W dodatku kimś, kogo nie znają osobiście, a jedynie z mediów czy koncertów. Sposoby walki z sasaeng. W wielu państwach wprowadzone zostały normy prawne regulujące takie zachowania jak stalking, śledzenie czy naruszanie życia prywatnego osób publicznych. W Korei natomiast problem jest na tyle poważny, że założono tam odpowiednie centra wsparcia na rzecz osób, które doznały jakiegoś stresu w związku z pełnioną rolą publiczną. Ponadto wprowadzono także maksymalny wymiar kary finansowej za stalking i innego tego typu działania. Ciekawe są przypadki tworzenia skamów, ofert sprzedażowych, których przedmiotem są rzeczy używane przez gwiazdy. Często osoby zamawiające albo wcale nie otrzymują swojego towaru, albo dostają zwyczajny fake, który tylko został zareklamowany jako używany przez konkretnego idola. Po więcej informacji o tym, jak działają skamy, odsyłam do odcinka Wewnątrz umysłu oszusta internetowego.
Walka z Sasaeng nie jest jednak prosta, bo kreatywność fanów nie zna granic. Nawet wysokie kary nie są w stanie powstrzymać niektórych zachowań, gdyż są one wręcz obsesyjne. Sasaeng nie przyjmuje racjonalnych argumentów, że czyni komuś innemu krzywdę. Dla niego idol to manekin, marionetka na pokaz, którą może zrobić co tylko chce. Uważa, że jemu jako najwierniejszemu fanowi coś takiego się po prostu należy. Nie tylko wgląd w prywatne życie, ale również wpływ na nie i czynne uczestnictwo. Podsumowanie odcinka. Bycie idolem, kimś popularnym wśród mas i odnoszącym sukcesy ma szereg wad. Z jednej strony ktoś może pomyśleć, że to tylko sława i pieniądze, a niby co w tym złego. Z drugiej natomiast osoby te muszą się mierzyć z takimi sytuacjami jak te opisane w odcinku. Do tego dochodzi stres, wypalenie, a często też samotność. Jeżeli jesteś ciekaw, dlaczego ludzie odnoszący sukcesy, mający tysiące fanów i potężną rozpoznawalność są tak naprawdę samotni w życiu, to daj znać w komentarzu, a przyjrzymy się temu zjawisku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.